Najważniejsze, że wygraliśmy mecz z liderem i to naprawdę awans no jest, jest, jest realny.
Dwudziesta dziewiąta kolejka spotkań grupy podlasko-warmińsko-mazurskiej. Przeciwnikiem ełckiego Płomienia będzie drużyna Olimpii Elbląg, która obecnie zajmuje drugą lokatę w trzeciej lidze.
Powitajmy obie ekipy, żółto-biało-niebiescy Olimpia Elbląg, biało-zielono-żółte.
Sędzią głównym tego pojedynku będzie pan Robert Olszewski. Zapraszam na skrót z tego meczu. Pierwsza sytuacja, a dokładnie stały fragment gry. Stępień oraz Węger przy piłce. Jak rozegrają ten stały fragment gry olimpijczycy? Zagranie w kierunku Kamila Graczyka. Dobry pomysł, ale zabrakło trochę precyzji w tym podaniu z rzutu wolnego. Jeszcze raz Graczyk, tym razem na lewą stronę do Łukasza Pietronia. Łukasz Pietroń wgrywa tę piłkę, zagrywa na piąty metr w kierunku Tomka Tuttasa, a ten ze szczupaka był blisko pokonania bramkarza ełckiego Płomienia Damiana Suszczewicza.
Przed szansą Tomasz Tuttas
Pierwsza sytuacja zawodników z Ełku. Wesołowski do Jackiewicza. Wesołowski zagrywa prostopadłą piłkę do Kamila Stawieckiego, ale obrońca uprzedził Kamila przed idealną sytuacją. Jeszcze raz zawodnicy z Ełku. Tym razem Patryk Gądek dośrodkowuje piłkę na jedenasty metr. Łukasz Wesołowski odwraca się, podaje do Kamila Stawieckiego, ale ten niecelnie strzela na bramkę Adama Wasiluka. Jeszcze raz zawodnicy z Elbląga. Prostopadła piłka w kierunku Tomka Tuttasa. Tomek Tuttas podcina tę piłkę nad bramkarzem z Ełku Damianem Suszczewiczem. Czeski bez chwili zawahania wyjmuje czerwony kartonik. Spójrzmy jeszcze raz, w jaki sposób Tomek sprytnie oszukał bramkarza Damiana Suszczewicza.
na boisku.
Tym samym znów Oliver Konopko staje pomiędzy klatkę, a strzelającym będzie zawodnik z numerem dziewięć Kamil Graczyk. Czy młody junior, który już miał swój debiut w Ełckim Płomieniu, zdołał bronić tę jedenastkę? Nie dał rady. Kamil Graczyk wpisuje się na listę strzelców. Przypadkowa sytuacja. Piłka odbiła się pod Patryka Gądka. Kamil Jackiewicz uderza na bramkę. Niepewna interwencja Adama Wasiluka.
Strzelał Kamil Jackiewicz.
Kolejna sytuacja zawodników z Elbląga. Szuprytowski, Szuprytowski, prostopada piłka w kierunku Stępnia. Stępień oddaje strzał, ale bardzo dobrze Oliver Konopko wpisuje się, spisuje się w pierwszej swojej interwencji w tym meczu. Graczyk na prawą stronę.
Znów zawodnicy z Elbląga. Jeszcze raz Graczyk, ależ tutaj fantastycznie jest, będzie sytuacja bramkowa, nie ma tutaj Jakub Bojas wpisałby się na listę strzelców. Jeszcze raz zawodnicy z Elbląga, jeszcze raz, jeszcze raz i znów Oliver Konopko broni strzał Jakuba Bojasa. Kolejna szansa zawodników z Elbląga, Szuprytowski, Szuprytowski, Szuprytowski oddaje strzał, tutaj bramka już był na wykroku, nie miałby nic do powiedzenia. Druga odsłona meczu w Ełku. Przypomnę, zawodnicy Przemysława Kołłątaja grają w dziesiątkę. Jeszcze raz zagranie do Kamila Graczyka, ale broni znów Oliver Konopko. Tym razem zawodnicy z Ełku. Jackiewicz do Gądka. Gądek prostopada piłkę w kierunku Bartka Wierzbickiego. Widzimy, faulowany jest Bartek w polu karnym. Powinna być jedenastka. Za moment ujrzymy powtórkę. Bartek Wierzbicki jeszcze ukarany żółtym kartonikiem za te zagranie. Tutaj przecież Bartek pierwszy trącił tę piłkę, ona zmieniła kierunek lotu, a później Bartek został ścięty równo z murawą przez Adama Wasiluka. Ale nic, mamy kolejną sytuację, tym razem pod bramką Ełckiego Płomienia. Obrońca Dawid Kubowicz wrzuca tę piłkę w kierunku w pole karne, jest bramka kapitana Łukasza Pietronia. zero do dwóch w Ełku. Zasłużona radość tego zawodnika. Widzimy, w jaki sposób obrońca minął Adama Pomiana. Dośrodkowuje piłkę w, na piąty metr. I tam był bezradny Oliver Konopko. Jeszcze raz zawodnicy z Elbląga. Tym razem wprowadzony Kamil Kuczkowski uderza. Oliver Konopko sparuje piłkę na poprzeczkę. Jeszcze Tuttas oddaje strzał z bardzo bliskiej odległości, ale również Oliver Konopko broni ten strzał. Kowalczyk do Bojasa. Bojas, przy nim Sewak Safarian. Bojas idealnie obsłużył swojego kolegę. Jest strzał z lewej nogi, bramka. Również rezerwowego Kamila Piotrowskiego. Bardzo ładnie Kamil Piotrowski uderza w kierunku bramki Oliwiera Konopki. Spójrzmy, lewą nogą zawinął. Zbyt daleko byli znów obrońcy z Ełku. Tym razem zawodnicy z Ełku, Patryk Gądek. Gądek, długa piłka w kierunku Bartka Wierzbickiego. Przy nim obrońca Dawid Kubowicz. Dawid Kubowicz jest faulowany. Bartek Wierzbicki, który wychodził na sytuację sam na sam z bramkarzem. Otrzymuje żółty kartonik obrońca z Elbląga. Spójrzmy jeszcze raz. Był przytrzymywany, ale faulowany był chyba w polu karnym przez zawodnika z Elbląga. Bo wpierw był przytrzymywany jedynie za ramię, a później zabiegł mu drogę obrońca z Elbląga. Interpretacja sędziego była inna. Tu już sytuacja yy, Kamila Jackiewicza, który dośrodkowywał z rzutu wolnego, ale nikt nie zdołał przeciąć tej sytuacji. Jeszcze raz Kamil Piotrowski w kierunku Oliwiera Konopki, ale młody bramkarz z Ełku spisuje się bardzo dobrze. Ostatnia sytuacja w tym meczu. Kamil Jackiewicz. Kamil Jackiewicz przekłada sobie na prawą nogę, oddaje strzał, ale Adam Wasiluk paruje tę piłkę i sędzia główny pan Robert Olszewski kończy to spotkanie zero do trzech w Ełku. Zawodnicy elbląskiej Olimpii wygrywają i umacniają się na drugiej pozycji.